Dzień dobry. Jestem Anna, w tym wideo nauczysz się, jak skonfigurować system oceniania. Zaloguj się jako superadmin i przejdź do zakładki Definicje, aby skonfigurować podstawowe definicje, dzięki czemu dopasujesz program D L PRO do oferty Twojej szkoły. W zakładce Oceny dodajesz skalę ocen, które wykorzystasz przy wystawianiu ocen uczniom. Możesz dodać wiele różnych skał ocen dla oceny różnych testów i rodzajów aktywności. Aby dodać nową skalę ocen, kliknij DODAJ, podaj jej nazwę, a następnie kliknij ZAPISZ. Następnie kliknij ELEMENTY, aby dodawać, edytować albo usuwać poszczególne oceny składające się na tę skalę. Możesz dowolnie edytować nazwę skali ocen i jej elementy, a także usunąć całą skalę za pomocą przycisków ELEMENTY, EDYTUJ oraz USUŃ. Aby wystawić oceny, zaloguj się jako administrator albo pracownik sekretariatu i przejdź do zakładki Egzaminy ćwiczenia w szczegółach ucznia albo oceny w szczegółach lekcji. Jeśli chcesz nauczyć się więcej, zajrzyj na d l pro kropka e u.